Siemka, siemka. Dzisiaj pogramy sobie siemka. <laughs> Dzisiaj pogramy sobie na prywatnym serwerze. Pokażę wam, jak się gra Mega Knightem i innymi nowymi rzeczami. Na prywatnym serwerze Clash of Knights. Macie u Powpa, zobaczyć link. Nie, nie umiem przysłać linków. Macie u Powpa, możecie sobie zobaczyć u Powpa link. PWP wpisujecie i znajdziecie film, tam prywatny serwer i dokładnie ma to samo. No tak wygląda prywatny serwer właśnie. No, w free chestie każdy jest, chociaż jednak no to zobaczcie teraz. Tym zobaczyć o szkieletów i od razu legenda. Czyli taka nowa jest na abominacji. Jak może oglądaliście Powpa i wiecie. I druga legenda w Derfcesie to jest, nie wiem, czy to jest możliwe, chyba nie. Widzicie? To jest prywatny serwer, jakbyście chcieli sobie ciągle legendy, to tak macie, dobra. Jak lubicie dostawać legendy, to proszę, macie prywatny serwer. Będą dwie legendy. Jeden flok, no. 40 i w dresie, czy może 45 razy robić log? 45. Nie, ale to będzie lepsze, to będzie lepsze. 15 razy Sparki. To nie jest możliwe na prawdziwym tym, prawda? Właśnie to mnie śmieszy. 45 logów. No. A achievementy są ciągle. Mam wszystko zmaksowane. Można sobie pograć, jak ktoś ma pierwszą arenę, a chce zobaczyć, jak wyglądają lepsze karty i w ogóle takie inne rzeczy, to macie po prostu prywatny serwer u Powpa. Sobie zobaczcie. To jest właśnie prywatny serwer u Powpa, możecie zobaczyć, to jest właśnie to. No, tak to wygląda. Są wszystkie karty. Są te nowe, jak to nowy ten Mega Knight. O, Mega Knight tutaj na maksie, zrobiłem go na maksa, tak jest. Pokażę, jak będę nim grał. Na arence się gra, na treningu się nie gra, bo już nie ma treningu. To on jest treningiem, gdzieś są inne wieże, w ogóle fajnie. No i sobie się piszcie PWP i weźcie odcinek nowe karty, tam nowe karty, prywatny serwer i w opisie znajdziecie link. Ja tam nie wiem, jak się daje linki. No i jak macie pierwszą arenę, bo jakieś słabsze, to i chcecie pograć dobrymi kartami, na przykład takimi jak teraz, Goblin Gang, taki coś na lepszej arenie, to proszę, prywatny serwer. Ja nie wymagam, ja nie zmuszam was, żebyście to zainstalowali, bo czasem, no nie zmuszam was. Jak chcecie, to chcecie sobie zobaczyć po prostu, to proszę, tutaj możecie. Macie wszystko lawy, macie wszystkie legendy, macie level, którą chcecie bardzo, możecie walczyć każdą legendę. To jest, żeby widzicie, to tutaj Omega Knight wam pokażę. Tylko jeszcze najpierw Omega Knight. Zobacz.
Zobaczcie teraz, zobaczcie teraz. No patrzcie, no i patrzcie. Widzicie? To jest Mega Knight. On ma takie dwa te. Świetne, naprawdę. Ten Mega Knight zaraz wskoczy na ten Night Witch, zobacz, zobacz. Teraz to będzie, to jest po prostu. Widzisz, skoczy na ten Night Witch. Widzisz, skoczy na Night Witch. I on tak skacze na wieżę, to jest fajne. W ogóle Mega Knight to. A teraz sobie jeszcze wypuścimy może lawę. A nie, elektro. No tu widzisz tutaj trainer ten nie będę mówił słowa. No widzicie, to jest łatwo wygrać. Po prostu i macie znów draft chest 2 i dwie free chesty za wygranie jednej, jednej walki. Czyli dwa draft chesty, czy dwa z tej dwa free chesty, no. I znów te karty. Tutaj tak powtarzam. Trochę nudne jest to. No i widzicie, legenda free chesty nawet możesz trafić. Dwie legendy free chesty miałam wcześniej. Miałem dwie legendy free chesty w takim jednym. Ja nie żartuję, serio. I tam ileś było, raz miałem, że tam plus 516 gemów, więc to było naprawdę nie. Widzicie? Znów ten sam achievement. To się, to chyba nie. Na szczęście te maxy się nie magują. O, cannon cart, już wam pokazuję. Cannon cart weźmiemy z Goblin Ganga, weźmiemy jeszcze. I razem to wszystko wam pokażę, jak to działa. Weźmiemy jeszcze Flying Machine. Nie ulepszyłem, zaraz ulepszę na max. I jeszcze Skeleton Barrel. Zobaczcie, ja wszystko wziąłem. No i to już wiecie, wyszła o baczek. Jak nie wiecie, co to są batsy, to tutaj macie. Dobra, to wszystko co nowe. Sobie obejście te nowe karty jeszcze, które zostały. I kończymy. Dobra, cannon cart. Tak to się robi, widzisz? Widzicie? Szybkie jest bardzo. Widzicie właśnie? Widzicie, jakie szybkie to jest. Patrz, jak niszczy. Niezłe to jest, tylko że teraz to akurat batsy są. Sparki i Electro Wizard, tego nie wiem, dlaczego mam szkodzi. To są batsy, tak po prostu te, bo to jest to samo, no, to jest to samo. Tylko tutaj mnie zaraz zniszczy. O, to jest ten Skeleton Barrel. I zaraz zobaczcie, jak to działa, jak nie znacie update'u, to żeby. <laughs> I patrzcie teraz, co teraz się stanie, widzisz? To jest. No, Skeleton Barrel. Tyle szkieletów wypuszcza. Świetne jest. A to jest Flying Machine, który tak sobie lata, ma takie śmieszne. To widzieliście, to miałam szans z tym trainerem, teraz się wkurzyłem, że wygrałem. No i znów od nowa te feature jest trochę nudne, ale może być. I ten batrzy to macie, dobra. Jeszcze otworzymy te i sobie zobaczyć. No i legenda free chestie, no i legenda free chestie.
A jakie to śmieszne. Jeden rok. Fajnie, dobra. To było na tyle w odcinku. Pokazałem, jak działa prywatny serwer u POWPA. Napiszcie jeszcze na YouTubie POWP, PWP, POWP i jeszcze odcinek nowe karty, albo nie, znaczy nie nowe karty, prywatny serwer, tam nowe karty. W każdym razie opis, jest link, pobieracie. To nie odpowiadam za waszą odpowiedzialność, jak chcecie, to zainstalujcie. Jak niestety nie odpowiadam na to, jak coś się stanie z waszym telefonem, jaki będzie wirus, to nie moja sprawa. Dobra, pa.